Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Zobaczcie, jesteśmy w Luboniu i mamy tutaj wspaniały kościół. Zaraz zobaczymy, co to jest za kościół. Pozdrawiam Was. Jesteśmy w Luboniu przy parafii rzymskokatolickiej świętego Jana Bosko. Kościół jubileuszowy. Zobaczcie, drodzy widzowie, jak pięknie wygląda kościół jubileuszowy w Luboniu. Naprawdę wspaniale wygląda. Pozdrawiam Was, bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was, Piciu. Papa. Witajcie, drodzy widzowie. Jesteśmy w kościele świętego Jana Bosko w Luboniu, kościele jubileuszowym. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was, Piciu. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda ten kościół. Zobaczcie, drodzy widzowie, jak przepięknie on wygląda. Pozdrawiam Was. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Witajcie, drodzy widzowie, jesteśmy w kościele świętego Jana Bosko, błogosławiony ksiądz Stanisław Streich, męczennik tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. To jest jego grób. Pozdrawiam Was. Bądźcie szczęśliwi, niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was, Piciu. A tutaj jest jego sutanna. Niesamowite. Pozdrawiam Was serdecznie. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was, Piciu. Papa. Witajcie, drodzy widzowie. Zobaczcie. Piękny obraz Jezusa Miłosiernego, papież Jan Paweł drugi i święta siostra Faustyna i piękne witraże. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Bądźcie szczęśliwi.